Proszę, proszę, i znowu ty. Śmieć! Twoje szczęście, że dziś mi się śpieszy, bo inaczej palnęłabym ci mówkę o twoim karygodnym braku szacunku dla środowiska. Muszę już iść, bo dziś robią nam zdjęcia. Brudasy! Już ja wam palnę mówkę! O! Udało wam się!
I to mamy edycję klaunów i nietoperzy numer 187!
Och, nie wiedziałam, że je kolekcjonujesz.
A ja nie wiedziałam, że ty je kolekcjonujesz.
Raju! Kto by się tego spodziewał? Ostatni egzemplarz.
Został tylko ten jeden, jak miasto długie i szerokie.
Tak.
Tak.
Wszystkiego najlepszego. O! Garf, pamiętałeś, że to dzisiaj? Dziękuję, to świetny prezent urodzinowy. Słodko!
Uuu, jazz! To wyższe loty.
Ach, nie będę słuchać tego badziewia. O yeah! To jest to!
A może spróbujemy klasyki?
Nie, jazz! Ugh, metal!
Klasyczna.
Metal! Jazz!
Klasyczna!
Metal! Jazz!
Klasyczna!
Metal!
Jeśli się w tej chwili nie dogadacie, to zawrócę do domu i was wywalę! Jessica, uważaj! Uff, niewiele brakowało. Dosyć tego! Wszystkie wysiadka!
Należy do ciebie.
Należy do ciebie.
Co? Nie, nie mogę.
Ja też nie mogę. To ty powinnaś go kupić.
Nie mogłabym się nim cieszyć, wiedząc, że ty go chciałaś.
A ja nie mogłabym się nim cieszyć, wiedząc, że ty go chciałaś.
Doceniam twoją szczodrość, ale jest twój.
Nie, nie mogę go wziąć. Ten komiks należy do ciebie.
Ty go weź.
Nie, ty go weź.
Nie, ty go weź.
Nie, ty go weź!
Możecie iść się kłócić gdzie indziej. Muszę zamykać sklep.
Wiesz, co ci powiem, Złotko? Jeśli ty go nie chcesz, to ja też go nie chcę.
Masz rację, przyjaciółko. Nie wiem, po co komu jakiś głupkowaty komiks o klaunach.
Nie jest bardziej fotogeniczne niż troska i dbałość o środowisko. O rany! To, mój drogi, była plastikowa butelka. Gdybyś zerknął na denko, znalazłbyś cyfrę 1, która oznacza politereftalan etylenu nadający się do reutilizacji, więc nie wyrzuca się go do
A może chciałybyście zagrać w jakąś poważną grę?
Dlaczego nie?
Kara, nie słuchaj go, ta gra jest ustawiona. Ale jak sobie chcesz, skoro lubisz przegrywać.
Trafić piłką do kosza i to wszystko?
Tak.
Ha! Proste. Co?
Daj mi wszystkie burritos i nikomu nic się nie stanie!
Zdaje mi się, czy mówił pan coś o nagrodach? I co mi powiesz, Babs?
O, Raju, świetna robota, Kara. Rozumiem, że wygrałaś.
O tak, oczywiście.
Plac zabaw! Są bujaki i drabinki i moje ulubione huśtawki! No to jazda! Potrzymasz mi to? Dzięki, mały. O?
Mój balonik!
No nie! Dzięki! Nie, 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 nie! Chyba już wiem! W ostatniej chwili. Mój tort!
Bardzo dziękuję.
Drobiazg! Trzymaj mocno!
Co ja widzę? Wygląda jak nowy. Jesteście kochane! Dziękuję wam, dziękuję! A teraz kto się chce przejechać?
Ja! A sprawdzałaś przekładnię?
Masz pełny bak?
Który to bieg?
Daleko jeszcze?